Hej, hej wszystkim, witam was Prestigo w kolejnym poradniku z gry Gnomoria. Jak widzicie, znowuż to jest taki malutki podgląd na moje królestwo rozwijające się już, to jest trzeci rok jakoś. Królestwo nadal jest tak obtoczone, bo tak naprawdę dużych zmian w nim nie było, oprócz e, takich, że po prostu tu mam cały poziom już przekopany. Teraz go sobie oświetlam i tutaj już mam też dość ładny kawałek przekopany. Ale o kopaniu będzie inny poradnik. Dzisiaj chciałem się zająć taką dość naprawdę interesującą rzeczą, jaką są zawody i przydzielanie pracy e, danemu gnomowi. Jak widzicie, ja mam dwudziestu dwóch gnomów. O atrakcyjności królestwa było w poprzednim poradniku. A więc mianowicie, początkowo mamy po prostu wybrane dziewięć podsta- kilka podstawowych e, zawodów, jakim jest budowniczy, farmer, e, miner, rancher i woodcutter. Mm, I to zawody to są takie naprawdę ogólne. A więc tak, żeby przydzielić, znaczy stworzyć zawód, zmienić czym zawód, zawody, czyli czym się dany gnom zajmuje. Aby żeby zobaczyć, czym się dany gnom zajmuje, dajemy właśnie population i trzecią zakładkę. I tutaj jak rozwijamy, jak widzicie, tutaj rozwijamy już po raz kilka razy, widzicie, ile jest zawodów. Kilka zawodów jest tak, e, są też zawody nieprzydzielone z wejścia, jakie są Blacksmith, czyli kowal, inżynier, mm, jubiler i stonemason, nie, stonemason już jest, stonemason, kucharz, krawiec, woodmason i wojsko jest przede, przeze mnie stworzony. I tak, i wybieramy, jeżeli chcemy, mm, każdy zawód odpowiada za to, mm, czym gnomy przydzielone do tej grupy się zajmują. Więc na przykład weźmy w tym wypadku minera. Oczywiście jego praktycznie nie, nie zmieniałem, tylko dodałem doktora, żeby każdy miał doktora. Tak, jeżeli klikamy w tym miejscu, mm, rozwija nam się kolejne okno związane ogólnie z kamieniem. I, <clears throat> i tak, mamy kopanie, e, masonary, czyli tworzenie tych wszystkich bloków, ozdób, stolików i tego wszystkiego. Ola, oraz obrabianie kamieni w bloki. To jest w stone. Jak widzicie, to ma przydzielone do, że każdy miner będzie się tylko tym zajmował. Plus jeszcze dałem, żeby e, oni mieli doktora, żeby leczyli oraz em, opiekowali się. I jeszcze jest tak zwana zakładka misc, gdzie mamy budownictwo i noszenie. To zależnie od klasy, jaką przydzielamy, możemy włączyć albo wyłączyć. Na przykład jeżeli wiemy, że będziemy, nie chcemy, żeby farmerzy nosili też różne itemy, to po prostu tutaj odznaczamy. A ja mam zaznaczone, bo ja często, dość często nie kopię tak naprawdę dużej ilości.
I tak samo jak wam pokażę na przykład budowniczy, to praktycznie nic nie mają, ale mają budownictwo i zbieractwo. Dalej black... Kowale mają na przykład, żeby się zajmowali metalami, czyli wszystkim, co jest z metalami związane. I tak jest kilka tych podstawowych, można sobie zobaczyć, na przykład włączymy sobie, nie wiem, farmera, to możemy zobaczyć, czym się dany farmer, czym grupa farmerska się zajmuje. To jest takie ogólne. I, i mamy dane grupy już. I żeby przydzielić, wchodzimy właśnie na drugą zakładkę wtedy, klikamy tutaj i mamy do wyboru mm, wszystkie zawody. Kolejną rzeczą, tworzenie nowych zawodów i edytowanie starych. Na przykład chcemy, żeby... Dobrze, na, nasz miner zbytnio nie ma roboty, znaczy kopiemy dużo i chcemy tylko, żeby minerzy się tylko kopali. Więc wchodzimy znowu w zakładkę Stone, klik, wyłączamy masonry i załóżmy stone caving, że oni tylko będą się zajmować kopaniem i ewentualnie jeżeli coś mamy jeszcze włączone, na przykład ja mam włączone noszenie. Ale ja nie mm, tak dużo nie kopię, więc po prostu mam te wszystkie. I tak samo analogicznie, jeżeli chcemy, aby dana grupa zajmowała się czymś więcej, po prostu klikamy. Albo sobie rozwijamy dłuższe, takie pod okienko i klikamy, żeby się zajmowali jeszcze gem cuttingiem i e, robieniem biżuterii, albo po prostu na przykład, żeby tylko mm, tworzyli te gemy, czyli klejnoty, się klejnotami zajmowali. I tak, tworzenie nowego e, zawodu. Klikamy zakładkę New i wyskakuje nam tutaj New Professional, na przykład, nie wiem, damy sobie e, poradnikowe, poradnikowe. I wtedy widzicie, mamy wszystko zaznaczone, że dana mm, osoba, dana grupa będzie się wszystkim zajmować. I tutaj, tak jak już wspominałem, możemy powyłączać, powłączać albo powybierać. Pokażę wam to se. I analogicznie, żeby usunąć, klikamy Remove i nam usuwa daną wtedy grupę. Pokażę wam na przykład na przykładzie krawców, który se zrobiłem tak, oczywiście nie na polskich liter, ale jest tak w miarę polski. Na przykład widzicie, bo normalnie mm, tym tworzeniem mm, clothem, nie wiem jak to się tłumaczy, nie będę kaleczył angielskiego, czyli ogólnie sprawami krawieckimi, czyli robienie materiału i potem obrabianie tego materiału, krawiectwo, zajmują się farmerzy. Ale często po prostu farmerzy mają naprawdę dużą ilość roboty, bo dużo farm to po prostu oni się zajmują farmami, oni zbierają z drzew, um, oni sieją, sadzą drzewa i tak dalej, więc tego, tej roboty jest naprawdę dużo.
Więc po prostu... Mm, więc po prostu dobrym pomysłem jest po prostu, nie wiem, na przykład jednego, jak mamy większą ilość, przydzielić kogoś odpowiednio, żeby zajmował się kucharzeniem, fajne słowo, a kogoś, kto będzie się zajmował ogólnie sprawami krawieckimi. Mm, taki podział można zrobić i tak wtedy analogicznie znowuż klikamy, na przykład widzicie, mam jednego krawca, dwóch kucharzy, bo jednak potrzeba, tu mamy dwóch rancherów, bo mam dużą ilość e, zwierząt, mam też wojsko, mm, ale o wojsku to będzie taka inna sprawa, to jest takie klasa dodatkowa, którą stworzyłem na potrzeby militarne, o których będzie inny poradnik. I teraz taki jeszcze opis czego mm, każdej kategorii mniej więcej, bo ja mm, nie, nie wszystko kojarzę jeszcze, ale postaram się. A więc stone, czyli kamień. W skład wchodzi kopanie, obrabianie kamienia i tworzenie bloku. Proste. Drewno, ścinanie drzew, przerabianie drzew na deski i wytwarzanie wyrobów z desek, patyków i tego innego rodzaju. Czyli chodzi o tutaj o ten rum, czyli sawmilla i carpentera. Proste. Oj, proste. Metal, jedna z najbardziej chyba, jedna z większych grup. Metal należy, zazwyczaj ja przydzielam do kowali, czyli mm, no, w skład wchodzi przepalanie rud i przepalanie drewna na węgiel, jeżeli nie posiadamy. E, wytwarzanie sztabek z przepalonego, a czyli to jest przepalanie, tak, wytwarzanie sztabek, e, wytwarzanie itemów e, z metalu, mm, kraftowanie, tworzenie broni, tworzenie armoru. I to oczywiście z tym wszystkim wiążą się odpowiednio, jak tutaj widzicie, budynki, których jest dużo i to mam też budynki do, dla inżynierów, których jeszcze nie ogarnąłem. Jak widzicie, to na przykład mamy Forge'a i tu widzicie, że jest mm, kilka możliwości, mm, dwie, na przykład dwie możliwości stworzenia sztabek. To właśnie się zwiąże, o tym będzie osobny poradnik. To, to ma być o zawodach. Dalej, gemy, czyli klejnoty. Czyli jest ten obrabianie klejnotów, żeby były takie fajne. I tworzenie biżuterii. Ciekawe, naprawdę. E, ubrania. Tworzenie mm, tych tkanin oraz przetwarzanie tkanin na nici, znaczy nici, jakieś torby, materace i najróżniejsze tego typu rzeczy.
Eee, dalej, naprawdę też dość nietypowa grupa Mystcraft. Nie wiem, jak to się tłumaczy. Mm, czyli tak. Pottery. Pottery to chyba jest wypalanie cegieł, jak się nie mylę. Oczywiście mogę się mylić, jeżeli ktoś wie, to niech mnie poprawi. Leatherworking, czyli e, praca ze skórą, czyli jeżeli mamy skórę z, nie wiem, mm, ze zwierząt, bo głównie ze zwierząt jest, to chodzi o obrabianie tej skóry na jakieś tam panele, tworzenie skórzanej, podstawowych skórzanych zbroi i tego wszystkiego rodzaju, co się tworzy w tym o warsztaciku, czyli głównie chodzi o skórzaną zbroję i ogólnie wyroby ze skóry. Dalej to było aha, bone crafting, czyli to samo co leather e, working, tylko że to jest praca na, z kośćmi, czyli wytwarzanie igieł, mm, statuetek, hełmów e, kościanych i tego wszystkiego rzeczy. Prospecting, jak się nie mylę, to jest wypłukiwanie metali z kamienia i ziemi. To się bardzo przydaje, jeżeli już naprawdę mamy rozbudowane królestwo, albo wcześniej nawet, i po prostu możemy sobie pozwolić, żeby oddelegować jednego, dwa gnomy, żeby po prostu siedziały w jednym miejscu, przynosiły sobie kamień, ziemię i wypłukiwały z tego metal. To jest przydatne na takim... E, jedne, mm, to jednak jest takie, było niedoceniane dom przeze mnie, bo to bardzo pozwala e, na początkowym etapie gry, jak sobie przekopiemy duże ilości ziemi, wypłukać trochę metalu, żeby stworzyć nawet, nie wiem, podstawowe jakieś zbroje dla naszych, um, dla naszych gnomów. Dalej, inżynier, czyli tak, e, inżynier, czyli klasa, której jeszcze w ogóle naprawdę nie mam pojęcia o niej, ale w wkład wchodzi e, wytwarzanie, raczej wymyślanie najróżniejszych mechanizmów, bo one muszą wymyślać, nie mamy gotowych, tworzenie ich, ustawianie, zastawianie i chyba naprawa, jak się nie mylę. Oczywiście mogę się mylić. Tak. Rancher. Rancher, czyli osoba, która zajmuje się zwierzętami. W skład tego wchodzi, że się po prostu pilnują zwierząt. Tak jak mamy na przykład tutaj, mam postawione już mm, bauxite koryto, czyli po prostu oni przychodzą i napełniają te koryta jedzeniem i doją, w tym wypadku doją jaki. O zwierzętach też będzie osobny poradnik. Dalej, agriculture, czyli wszystko, czym zajmują się farmerzy.
Horticulture, czyli to jest takie mm, farmienie tego, że mm, dajemy forge'a, czyli zbieranie i oni po prostu idą i to zbierają. I to jest też sadzenie sadzon, czyli ścinanie sadzonek y, z drzew. Farming, czyli podstawowe takie zajęcie związane z farmami, czyli przygotowywanie ziemi, sadzenie, zbieranie i od nowa sadzenie. Gotowanie do gotowania, po prostu gotowanie, że po prostu ustawiamy, że ma, mamy, mają nam gnomy gotować, znaczy piec chleb i tego, najróżniejsze tego typu rzeczy. I brewing, czyli wytwarzanie najróżniejszego rodzaju napitków, czyli alkoholu, herbaty oraz kilku innych rzeczy. Dalej, doktor. Doktor, czyli bardzo przydatna klasa, jeżeli już e, zaczynamy wojować tak na większą skalę trochę. Czyli po prostu, że zaczynają nas dość często, znaczy nie tak często, regularnie atakować. Mamy szpital, mamy do, zapas bandaży, bo to jest po prostu wymagane. Ale o tym wspomnę też w porad-, bardziej poradniku o mm, wojsku i militarności ogólnie. I na, ja osobiście przydzieliłem każdej klasie mm, tego doktora, bo jak jeden gnom zostanie ranny, to po prostu reszta się nim zajmie. I to tak samo mamy leczenie, czyli że po prostu dany gnom będzie leczył rany. I caretaking, na przykład nie, nie mamy dopływu bandaży, ale gnom nie, stan gnoma po prostu pozwala mu ruszać, że on po prostu sobie leży w szpitalu. Jest na przykład głodny, to jedna osoba się idzie po jedzenie i go karmi. To jest takie, tak samo jest z napitkami. I ostatnią rzeczą, o której wspominałem, jest misc, czyli takie podstawowe, które gdzie indziej nie zakwalifikowali. Jaką jest construction, czyli budowanie. E, początkowo, jeżeli nie budujemy naprawdę dużej ilości rzeczy, to po prostu opłaca się jednego budowniczego zostawić. I hauling, czyli znoszenie. Znoszenie ja daję głównie klasom, które po prostu raz na jakiś czas po prostu mm, cokolwiek robią, albo gdy e, sytuacja tego wymaga i chce jak najszybciej wyczyścić dany obszar. Wtedy tam jest komenda, komenda clear floor i oni po prostu lecą i to zbierają, a tak to po prostu biegają i mm, zależnie od e, priorytetu magazynu dane rzeczy znoszą. Ale to by było już wszystko chyba w tym poradniku. Jeżeli macie jakieś pytania na temat tego wszystkiego, mm, to zadawajcie i podeślijcie. Może jaki chcielibyście, żeby był po prostu temat następnego poradnika. Ja planuję zrobić o wojsku, ale jeżeli macie jakieś inne życzenia, to walcie śmiało. Ale to by było wszystko. To była Gnomoria, ja jestem Prestigo. Hejka, cześć.